Cześć, jestem Stasiu. Dziś nakręcimy filmik o moim hobby, o kamieniach szlachetnych i minerałach. Dzisiaj się skupimy na kamieniu, który się nazywa piryt. Mylono go kiedyś z złotem i mówiono na niego złoto kupców. Wszyscy mówią, że można nim rozpalać ogień. Dzisiaj go obadamy. Tu jest strona pirytu. Są różne tu kształty. Czekaj. Tutaj. Tu są kształty, w jakim występuje. Tu są trzy zdjęcia, ale nie ma mojego. I to w ogóle niemiecka książka. Ja chyba mam go w tym kształcie. Napiszcie, jak wy myślicie. Ja mam w tym kształcie go. O, w tym. W tym kształcie go mam. Jak macie piryt w jakimś innym kształcie, to napiszcie w komentarzach i zaznaczcie. Tu zrobiłem taką karteczkę
A jaka historia wiąże się z tym twoim egzemplarzem pirytu? Skąd go masz?
z Ojcowa. Kosztował 11 zł. Tam można takiego zdobyć, a nie wiem, czy jeszcze jest dostępny. Ale tak, jest dostępny pewnie. Zobaczmy go dokładniej pod lupą. Lepiej. O, Jak macie piryt, to zróbcie o nim film albo napiszcie w komentarzach. A jak się Wam podobał film, to dajcie łapki w górę. O, a maskę noszę jeszcze, ale jak będzie więcej łapek w górę, to pokażę moją twarz. Tylko jak będzie bardzo dużo, więc dajcie dużo łapek w górę. Pa, pozdrawiam.